Jeszcze rŏz majster z tej strony. Troszkę już żem sie przebudził, nie? <laughs> Wszystkiego najlepszego w tym nowym roku dlŏ wŏs wszystkich, dlŏ każdego widza, nie? No i dlŏ wszystkich, co dojdą, co są, dlŏ dobrych i dlŏ złych. Żebyście w nowym roku spełnili te marzenia, nad którymi sie zastanawialiście w tym, żeście sie boli dać kroku do przodu. Nie bójta sie, trzeba dawać kroki do przodu, życie jest jedno. Czasu nie cofnieta, nie cofnieta tamtego roku do tyłu. Jŏ tyż jakbym w tamtym roku już sie zatrzimoł i słuchoł ôpinii ludzi innych, tyż bym był w tym samym miejscu terŏz, co byłem w tamtym roku. Także pamiyntŏjta, trzeba dawać kroki do przodu i sie nie przejmować. Robić wiecznie swoje. Za rok znów będzie sie człowiek będzie troszkę dalij, nie? A ten rok majster planuje rozłożyć na łopatki. Jak zostanieta na tym kanale i ci, co dojdą, zobaczyta, co sie tu będzie działo. Dużo pomocy będzie od majstra płynąć. No i oczywiście kupę hajsu sie zarobi, nie? Sześciocyfrowe kwoty pasuje robić już i pomagać, nie? Zobaczyta, co sie będzie działo od prostego człowieka ze wsi. Pamiyntŏjta, wy tyż możeta wszystko. Nie ma lepszych i gorszych. Ino wiara w siebie. Dużo zdrówka dlŏ wŏs. Tu sie koleżanka zabiła. 23 lata. Ta? Żŏdnego marzenia nie spełniła. Nie wiadomo, ile nam czasu zostało, także cieszmy się każdym dniem. Udanego Sylwestra wam życzę wszystkim. Nie poopijajta sie. I ciśniemy w 2024. Hejka wszystkim!
W sumie nie jest źle, nie boli nic. Wstaję i od razu chce się żyć. I na tyle lat, co już mam.
Chodź, Maruś, jedziemy. Zawiezę cię, kurwa, i do księgowego mogę. Po co tak, kurwa, iść z tym czasem? Ty mi piwo pewnie. Uff, kurwa. Jedziemy, pany. Nie ma co się bawić w tańcu. Tu se trochę wystają, nie? Ale jest okej, mi się wydaje. Jak nie chycą, to ktoś ich zbajeruje, wiyta, jak jŏ, nie? <laughs> Cisnę bajerę, to kurde, że ten bidny, ten to, na chlebie jadę zarobić. Damy radę, na razie, hej! Ale sadzi, kurwa. Sadzi słonko.